Taki oto zestaw zrobisz w 15 minut. Cześć, to masz jeden posiłek, drugi, trzeci, czwarty, cztery. Dobra, ryż się robi, patelnia się nagrzewa, dajemy teraz mięso, patrz to. Baton, jabłko, jogurt, to by jako drugi posiłek, a trzeci posiłek. Ja zaraz sobie ją dodam do białczanki. Tu masz makrosy tej czekolady, więc trzeba nabić farbkę, więc elegancko. Nie znajdziesz 15 minut w ciągu dnia? Siemano wiara, it's your iifym Chef. Jak widzisz po tytule, dzisiaj robimy sobie szybki catering. Nie ma czasu, szybki catering, bo dużo osób mi pisze, nie ma czasu na gotowanie, że nie ma czasu na gotowanie, że gościu, jak to robić, żeby sobie makrosy przygotować na następny dzień. My dzisiaj robimy szybki domowy catering. Dawaj swoje makrosy na dole w komentarzu, jakie aktualnie trzymasz. I ja w następnym odcinku, jak będę robił taki catering znowu, taki odcinek z cateringu, propozycji na catering, wezmę najbardziej łapkowane makrosy właśnie pod tym filmem. Więc dawaj swoje makro, dawaj swoje kalorie, ja zrobię taki odcinek. Szybko załatwiamy to, nie przedłużamy, jeżeli tego nie robisz, nie subskrybujesz tego kanału, czerwony przycisk na szary powinien już być zrobiony. A my nie przedłużamy i zaczynamy Short Monday, odstawiam ci na kamerę. Short Monday, Short Monday, it's fucking Short Monday. Monday, it's Monday, it's fucking Short Monday. Monday, it's Monday, it's fucking Short Monday. Czas operacyjny 17:05, zaczynamy. Pierwsze, od czego zaczynamy, to rozplanujemy sobie wszystko w apce. Cześć, to ja sobie przyjąłem dzisiaj takie makrosy, żeby to zrobić. Rozwiązałem to w ten sposób, czyli mamy tutaj trzy posiłki, w sumie to cztery. Zaraz ci wszystko pokażę. Zaczynamy, nie tracimy czasu. 17:06, czas nas goni. Dobra, więc pierwsze co robimy, to stawiamy wrzątek na ryż. Wstawiamy patelę, dwa worki ryżu wstawiamy, nie ma czasu. Raz, dwa, zalewamy wrzątkiem, tak żeby przykryły nasz ryż. Dajemy szczyptę soli, pamiętaj, ryż musi być zalany. I gotujemy go zgodnie z instrukcją, czyli 10-15 minut, tak jak masz na opakowaniu. Możemy go jeszcze wstępnie przemieszać, żeby tak wiesz, te ziarenka w środku się porobiły. Patelnia się nagrzewa, dajemy teraz mięso, patrz to. Ja użyję takiego mięsa, jest tu 400 gramów mielonego mięsa z piersi z indyka. Pyk, pyk, otwieramy, pyk na patelę. Używamy widelca, żeby je pomieszać, patrz to. Jestem po siłce, gościu, kłaki mokre, ale to po prostu dlatego, że szybki odcinek robię, szybki odcinek, po prostu na makrosy chcę sobie przygotować na jutro i właśnie dzisiaj ci pokażę, jak to zrobić szybko, krok po kroku. Catering, nie tracimy czasu, szybko gadam, gościu, wszystko robimy szybko, gościu, i szybko stawisz łapę w górę. Możemy dodać troszeczkę wody po to, aby robić to beztłuszczowo. Robimy to beztłuszczowo. Pierwszy posiłek w ogóle podzielimy na dwa. Będzie to ryż, warzywa, mięso. Następny posiłek to będzie baton, jabłko, jogurt. To będzie jako drugi posiłek, a trzeci posiłek to będzie białczanka z czekoladą. Białczankę już tu masz przepis. Jeżeli jeszcze nie znasz białczanki, to masz przepis. I właśnie w tym momencie zabieram się za robienie białczanki. Mięso ugniatam, ryż się robi, a ja się biorę za białczankę. Przyspieszam tempo i białczankę robię za przepis mi tutaj ci podawałem. Białczanka leci do mikrofali, więc wkładam ją. Więc patrz to, mięsko zrobione i ląduje do pojemników. Mięsko dzielimy na dwie porcje. Połowa tutaj, połowa tutaj. I teraz zaczynamy robić warzywa. Tą samą patelę, nie tracimy czasu. Nie myjemy nic.
Ogień full, cyk, przykrywamy, ryż nam kipi. Trudno, to jest show. Nie przykrywaj ryżu, bo ci wykipi. Godzina jest która? 17:15. 10 minut na razie nam to zajęło. Zajęło nam to na razie 10 minut, jak widzisz, wszystko jest tutaj, gościu. Szybko, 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 szybko. Białczana się ciągle robi, bo urosła mi. Teraz to otworzyłem, żeby opadła. I robię ją dalej. Warzywka się już robią. Ryż dochodzi, ryż dochodzi, ryż dochodzi, ryż dochodzi. Czekamy, białczana. O, prawie wyleciała, ale nie zdążyłem. W tym czasie robimy kroki. Jeżeli nie widziałeś jeszcze nuty kroki, tu masz linka. Dobra, więc patrz to, białczanka jest gotowa i teraz na górę pokażę ci, co będzie wpadało. Dobra, chodź, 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 podejdź bliżej, nie ma czasu. Dla potwierdzenia, patrz to, czas operacyjny, na razie robimy 12 minut. Mamy tak, warzywka, kończą się robić. Ryż już prawie dochodzi, trochę się wylało. Mamy tutaj tak, białczankę, mamy tutaj mięso, drugi pojemnik z mięsem, płatki zaraz będziemy dawali do białczanki, bo patrz to. I teraz sobie wybieram jednego z batonów na dzisiaj. Znaczy na jutro, na jutrzejsze makro, więc wybieram sobie raz, dwa, trzy. W makrosy wliczyłem tego już, no więc nie mogę oszukać, bo wliczyłem w makrosy tego. Ogólnie z Legal Cakesa baton. Tu masz makrosy z tyłu. I właśnie trzeba nabić trochę fatu, więc idealnie wpadnie. Ja jeszcze bardzo lubię tego, patrz to, fasolowe brownie. I tu masz makrosy, ma ciutkę lepsze, bo ja zawsze bazuję na wysokich węglach, ma mało fatu, więc ten jest fajny. Ale jak trzeba nabić fat, to sobie wybieram albo ten, albo ten, ten jest sztos, patrz to. Tu masz makrosy. No i data przydatności jest też legitnie długa, więc fajnie możesz sobie zamówić. Mam dla Ciebie info, że na sklepie na Legal Cakes masz zniżkę 15%, jak wpiszesz mój nick z Instagrama, czyli iifym, podłoga, chef. Z małych, wszystko. Wtedy masz 15% zniżki na batony i na inne rzeczy, na przykład na takie czekolady, patrz to, na przykład na takie czekolady. Ja zaraz sobie ją dodam do białczanki. Tu masz makrosy tej czekolady, więc trzeba nabić faty, więc elegancko będą siedzieć. I patrz to, węsy siedzą, czy nie siedzą? Dobra, odkładam ci na stojak, wszystko przygotuję i pokażę ci. Warzywa są już prawie ready. Coś do odcedzenia ryżu. Ja zawsze to robię w misce, czyli biorę miskę. Jeden worek ryżu. Czekam, aż woda odpadnie. Drugi worek ryżu do miski i teraz po prostu sztućcem przytrzymam i wodę wylewam do zlewu. Czyli robię tak. Mega patent. Ode mnie. For free. Michael Jordan. I teraz tak, mamy tak, jeden worek ryżu wpada do jednego pojemnika, robimy miejsce, żeby to ładnie wyglądało. Mega gorący, w ogóle dawaj znać, czy też cię ryż pali w ręce, jak go ugotujesz i cię parzy i po prostu masz mega odciski później od ryżu. Też tak masz? <laughs> I na górę białczanki właśnie dam sobie tą oto czekoladę. Ja wliczyłem pół czekolady, więc biorę taką tabliczkę i dzielę ją na pół. O, a się tak? Robię tak, że właśnie te pół tabliczki czekolady kładę na białczankę. Czyli białczanka się prezentuje. Pokażę Ci na końcu, jak to wszystko się prezentuje. O. Dobra, czas operacyjny mamy 17:21, nie wiem, czy Ty to widzisz, czy nie, czyli zaczęliśmy 6 po. Czyli mamy jakieś 15 minut do roboty. 15 minut do roboty, aż mamy praktycznie wszystko gotowe. Wszystko gotowe, czyli widzisz to? Szybki catering w 15 minut. Cześć to, zrób w 15 minut sobie makrosy na cały dzień i nie przejmuj się tym, że nie masz czasu, bo 15 minut co? Nie znajdziesz 15 minut w ciągu dnia? Gościu i gościarko, nie znajdziesz 15 minut, żeby zrobić sobie makrosy na następny dzień? No nie pierdziel mi tak, bo nie chcę tego słuchać. O, spoliczkowałem cię, przepraszam. Najdłużej zajmują tutaj warzywka, bo są mrożone. I po prostu zanim one się odzmroziły i się zrobiły na patelni, to robię po prostu tak, jakbym szedł po schodach w dół, patrz to.
Dla przypomnienia sobie wchodzę w apkę i patrzę, ile tu miałem. Białczanka, check, zrobiona, jest. Czekolada pół z Legal Cakesa, jest. Płatki Lion, 30 gramów płatków Lion. Tego nie przygotowałem jeszcze. I ogólnie tak, płatki przygotujemy sobie nie bezpośrednio na białczankę, bo nam zmiękną i będą mega słabe. A my chcemy mieć po prostu mega fajne, takie chrupkie płatki, więc po prostu bierzemy woreczek, pyk. Bierzemy wagę kuchenną, żeby odmierzyć 30 gramów warzywa. Jeszcze otworzymy, pomieszamy, cyk, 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 cyk. 15 minut, masz gotowe makrosy. Zastanów się, czy chcesz robić formę na lato, czy nie. Cyk, 30 gramów płatków. Jest, pyk, 30 gramów płatków. Cyk, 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 cyk. Zawiązujemy płatki i bum. Warzywa gotowe. I teraz ostatni posiłek, czyli tak, jabłko, check, mamy jabłko. Baton z Legal Cakesa, check, jest baton z Legal Cakesa. Następnie bierzemy jogurt proteinowy. Check, jogurt jest gotowy. No i teraz mamy wszystko już. Nasze makrosy są gotowe tu. Zajęło nam to 15 minut, tak? 25 po zaczynaliśmy. 20 minut z gadaniem i z pajacowaniem. Cześć to, czyli jak się weźmiesz, to w 15 zdążysz ze spokojem. Chyba że jesteś powolny, to może wolniej. Ale jak wypijesz na przykład mocną kawkę, to spokojnie dasz sobie radę. To co, pokazuję ci z bliska. Chodź, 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 pokazuję ci z bliska, jak to wszystko się prezentuje. Dobra, więc patrz to, z bliska prezentuje się to następująco. Mamy tak, białczankę z czekoladą. Mamy tutaj do tego płatki, to jest pierwszy posiłek, drugi posiłek to jest tak, jabłko, baton oraz jogurt proteinowy. No i trzeci posiłek dzielimy na 3 i 4, bo mamy na 2, czyli mamy tak, mięso, ryż, warzywa, no i wszystko. Czaisz to? Wszystko gotowe dosłownie w 15 minut. Patrz to, czas operacyjny 26 i 20 minut, no dobra, 20 minut, ale sklickbaitowałem cię, że 15, bo lepsza miniatura będzie i lepszy tytuł. A to wszystko brudne będę musiał myć. Może opłacało się w pół godziny zrobić, ale żeby było czysto. <laughs> Żeby walczyć z głodem, jeszcze dorzucam sobie dwa lizaki, które są bez cukru, czyli po prostu są bez kalorii. Taki oto zestaw zrobisz w 15 minut. Cześć to, masz jeden posiłek, drugi, trzeci, czwarty, cztery posiłki, lizaki gościu na zabicie głodu. No i musisz mi chyba przyznać, że każdy da radę zrobić takie makrosy na następny dzień, więc już teraz bez wymówek robimy formę do następnego lata, nie, do tego lata robimy formę, więc dawaj swoje makrosy na dole w komentarzu, jakie aktualnie trzymasz i ja w następnym odcinku, jak będę robił taki catering znowu, taki odcinek z cateringu, propozycji na catering, wezmę najbardziej łapkowane makrosy właśnie pod tym filmem, więc dawaj swoje makro, dawaj swoje kalorie, ja zrobię taki odcinek. Dobra, no i co, jeżeli się podobało, dawaj łapę w górę, dawaj suba, zaznacz dzwonek, widzimy się wkrótce w kolejnym materiale, który będzie na kanale już niebawem. Ją nara, trzy ostatnie filmy. A i czekaj, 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 gościu i gościarko, tu masz jeszcze trzy ostatnie filmy, są mega, mega sztosy, więc obczaj sobie, są lepsze niż ten. Pa, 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 pa.
Shirt Monday, shirt Monday, it's fucking shirt Monday. Monday, it's Monday, it's fucking shirt Monday. Monday, it's Monday, it's fucking shirt Monday.